Poszedłem dziś rano do kiosku, bowiem wiem, że ma wyjść nowy Minecraft z figurką Ghast. No i pyta: halo, dzień dobry pani, czy jest już nowy numer magazynu Minecraft z figurką Ghast? Pani odpowiada: proszę pana, nie ma, ale mam zamiennik. Co? Zamiennik Ghast? Jaki może być zamiennik Ghast? Proszę pana, Rani Ghast. Rani... Co? Co jak? Słuchaj no gówniarzu, jak mówię, że nie ma, to nie ma, a teraz wybacz, ja muszę zamykać kiosk i muszę iść budować swoją figurkę Ghast. W sensie, no, że chodzi o to, że chciała mnie spławić, bo sama wykupiła wszystkie numery, bo to było tak dobre i teraz chcę zamykać kiosk i chcę te wszystkie dobre numery iść budować. Ech, żarty, które trzeba tłumaczyć, są najlepsze. Tak jak i najlepszy jest najnowszy numer magazynu Minecraft z Ghast. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Po tym suchym wstępie możecie mieć pytania, jak w takim razie mam najnowszy numer Minecraft, jak pani w kiosku mówiła, że nie ma. W sensie jakby to była zmyślona oczywiście historia.
Tak jest.
Minecraft z Ghastem. No to cóż, nawet gdybym nie miał hashtag współpraca z wydawnictwem Blue Ocean, dzięki tej współpracy mogę dla was recenzować praktycznie wszystkie gazetki, jakie ukazują się na rynku, to ja i tak bym ten numer nabył, bo on jest absurdalnie wręcz dobry, absurdalnie wręcz opłacalny. I myślę, że na pewno ma gwarantowane miejsce w top 7 dodatków do magazynów 2025. Tak jak mówiłem, absurdalnie dobry, nie sposób go było tu nie pokazać, tak jak nie sposób przypomnieć wam o może nie absurdalnie dobrym, ale po prostu dobrym wielkim wyścigu, który niedawno miał miejsce na moim kanale. Jeśli nie widzieliście tego filmu w niedzielę, to obejrzyjcie, bo mam nadzieję, że Michał wam się choć przez chwilę ucieszy, a i tym samym mi, że obejrzeliście ten film. Ale przyszliście tutaj dla Ghasta, więc z tą gadką basta i do recenzji jazda. No słuchajcie, numer ten jest XXL i niestety nie jest tak w przypadku City coś, co wychodzi non-stop. W sensie, że to będzie jakiś kwartalnik czy miesięcznik. Nie, to wyszło jednorazowo. Kosztuje 30 zł i na tą numerację nie patrzcie, bo tak jak mówię, to jest jednorazowe, ale jakże to jest dobre. No słuchajcie, sam papierek jest wielkości prawie polibaga tego papierowego, w którym teraz wychodzą. Dość by wam pokazać chociażby z innej ostatniej recenzji. Spójrzcie, jak to się ma do siebie. No właściwie bez porównania. 106 elementów, no na litość klockowską. Niektóre zestawy za droższą, większą cenę mają mniej elementów. Tutaj naprawdę, nawet już pal licho figurkę. Ten dodatek opłacałoby się kupić nawet na same części, nawet na part-out, nawet na magazyn swoich klocków. No na litość. Tym bardziej klocki są nieliche. Co znajdziemy w samym magazynie? Tutaj już słuchajcie, no magazyny przyzwyczaiły nas do tego, że mamy zagadki, łamigłówki, troszkę gier planszowych, troszkę, wiecie, zabawy. No i zdecydowanie jest to fajny wypełniacz czasu, który możemy sobie umilić przed zbudowaniem, tudzież po zbudowaniu. Jest to po prostu dodatkowo wartość dodatnia. Nie ma tu oczywiście zapowiedzi przyszłego numeru, ale jest coś, co mi się bardzo podoba. Instrukcja tego zestawu. Cóż, ona to jest chyba pierwsza w historii gazetek, chociaż chyba może w Lego Technic coś się pojawiło w ten deseń.
Kiedy mamy do czynienia z aż czterostronnicową instrukcją budowy. Sama instrukcja też jest ciekawa, bo już przy niej dobrze się bawiłem. Dość szybko zorientowałem się, że Ghasta budujemy w ogóle odwrotnie. Cały czas budujemy w ten sposób, a na końcu gaścika sobie obracamy. No wow, też fajny zabieg, który po prostu fajnie urozmaicił sam proces budowy. A jak wygląda sam ghast? To jedziemy. No to już mówię! Jeśli zastanawiacie się, co to za element, to oczywiście jest to element wystrzałowy, bowiem nasz ghast strzela... Co? Winylami Sonika? Hola hola, sprawdźmy, co tam w takim razie gra za nuta. I never gonna dance again, feel not guilty, na, na, na. Dwa takie elemenciki znajdujemy i nimi możemy miotać. Tymi ognikami możemy sobie miotać. No i fajnie. Wkłada się to tu przez ryjec. Tu się oczywiście strzela. Jeżeli chodzi o nóżkę, ma on taką podstawkę, dzięki której może utrzymać stabilność. Bałem się o tą stabilność przy tych właśnie dolnych kończynach, a tu proszę bardzo, znaczy jak pchniemy to oczywiście. No ale dzięki temu możemy go też przystudować. Kolejny plus, bo jak wiecie, ja lubię przystudowywanie, nie lubię luźno stojących, nieprzytwierdzonych postaci. Że konstrukcja była budowana odwrotnie, to nawet teraz możecie zobaczyć. Tak, tu jest pełno tych elementów, o, odwrotnych ślizgaczy, jak ja to nazywam. Chłop przypomina dużą kostkę Rubika z czerwonymi ślepiami. Mi to osobiście nie przeszkadza, tym bardziej, że był wypełniony, jest wypełniony naprawdę ciekawymi klockami, a sama budowa, no, niejednokrotnie mnie zaskoczyła, bo można było jakieś proste rozwiązanie zastosować, a zamiast tego dano nam jakieś ciekawsze z nieoczywistymi elementami. Nie no kurczę, naprawdę, ta figurka, no kurczę, to jest figurzyszcze, to jest przecież ogromne, to nawet nie jest build gazetkowy, no na litość. No słuchajcie, już pal licho, ja nawet nie będę wspominał, po ile ghasty chodzą na Bricklinkach, możecie sobie to łatwo sprawdzić. No słuchajcie, tutaj nawet nie ma minusów, nawet się nie będę oszukiwał. Absurdalnie, skrajnie opłacalny magazyn. Od dzisiaj w kioskach wiecie, co robić, a możecie też nadrobić więcej filmów na moim kanale, to może będziecie wiedzieć też więcej innych rzeczy. A może nie, na pewno wiecie, że warto się po niego spieszyć, bo historia sprzed intra wcale nie może być wymyślona już lada chwila. Wtedy naprawdę magazyn mogą szybko zejść. Dzięki, że byliście. Wy z mojego kanału nie schodźcie szybko. Bye!